No, mieszkanie znajduje się w bezpiecznym miejscu, dokładnie vis-a-vis komisariatu policji. Mamy bramę i furtkę od strony ulicy Wysokiej, wiaty z koszami na śmieci i bardzo duży, fajny dziedziniec z miejscami parkingowymi. Jest ich naprawdę sporo. Prześwity. Tutaj widać jeden z nich, tam jest kolejny i od ulicy Przędzalnianej jeszcze jeden. Także można wyjść praktycznie w każdą stronę. Pastylki, które będziecie mieli przy kluczach, umożliwiają otwarcie każdej z furtek w tych prześwitach i wyjście w konkretnym kierunku, tak żeby nie trzeba było tego dużego bloku obchodzić dookoła. Także wygodna komunikacja, zielone miejsce z trawnikiem, możliwością odpoczynku w cieniu albo wyjście z pieskiem jest możliwe. Także tak to wygląda. Przed klatką schodową wygodne i bezpieczne miejsca na pozostawienie rowerów. Widzicie, tutaj są stojaki. Bardzo dużo osób z tego korzysta. Ale oczywiście też mamy dostępny rower miejski, którego stacja jest pod domem na ulicy Piłsudskiego. No i wchodzimy do mieszkania. Tutaj mamy korytarz wspólny dla dwóch mieszkań. Tutaj są wejścia do tych mieszkań. Także pełna intymność. Natomiast tu jest coś bardzo fajnego, bo tutaj mamy jedną dużą szafę do wykorzystania na oba te mieszkania. W tej szafie przechowywanie typu drabinka, odkurzacz, zimowe rzeczy, sezonowe rzeczy po prostu, te, z których nie korzystamy w danym sezonie. Tam również znajdują się dostarczone przez nas krzesła dla gości, składane krzesła, także można gości przyjmować. Jak ktoś przyjdzie, można wykorzystać takie krzesło. I wchodzimy do jednego z mieszkań. Tutaj na wejściu mamy wieszak i szafeczkę na buty wygodną. Tutaj mamy wygodny pawlacz, który spokojnie pomieści dużą walizkę, może nawet więcej niż jedną. Proszę zobaczyć, jak on jest głęboki.
Wchodzimy do części dzienno-kuchenno-jadalnianej z bardzo dobrym wyposażeniem. Pełnowymiarowy piekarnik, pełnowymiarowa płyta i płyta ze sterowaniem z piekarnika, kurkami. To bardzo często podkreślają nasi najemcy, że bardzo wygodnie na takiej płycie się gotuje i funkcjonuje z nią, dlatego że to sensorowe, tradycyjne, najczęściej stosowane w płytach sterowanie jest po prostu niewygodne, kiedy mamy mokrą, brudną rękę, trudno jest to precyzyjnie wyregulować. A tutaj kurkiem przekręcasz i od razu masz odpowiedni poziom pracy pola grzewczego. Zmywarka 45 w pełnej zabudowie znajduje się tutaj. Zlewozmywak jednokomorowy, sporo szafek, także wygodne przechowywanie, okap z oświetleniem. Lodówka pełnowymiarowa z normalnym zamrażalnikiem. Wygodna, duża szafa. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Sporo przechowywania, relingi, na wieszaki, kosze do segregowania. Na górze jest półka, druga strona półeczki, relingi, szuflady. Potem na górze jeszcze też można odłożyć jakieś kartony z rzeczami do przechowywania. Bardzo ładny widok na zachodnią stronę, na ulicę Piłsudskiego. Tutaj na dole mamy ulicę Wysoką. Jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Piłsudskiego i Wysokiej, vis-a-vis Park Źródliska. Przechodzimy teraz do części sypialnianej. Tutaj mamy sofę. Po rozłożeniu dużą, wygodną, spokojnie dwie osoby się tutaj na tej sofie mieszczą. Wentylator bardzo dobry, cichutki. Bardzo przyjemnie pracuje, ma dwa kierunki pracy, czyli albo nam zbija gorące powietrze zimą w dół, rozkładając lepiej temperatury, albo latem daje przyjemne chłodzenie. Tutaj mamy kolejną dużą szafę, no i biureczko do pracy. Lampka, półeczki, taki segregator z możliwością wieszania różnych rzeczy. Można sobie na haczykach różne rzeczy powiesić. Przechodzimy teraz do łazienki, do której wejście jest w części korytarzowej. Łazienka jest bardzo duża, przestronna, wygodna. Dwie osoby tutaj naraz mogą funkcjonować. Jest pralka, ładowana z boku, bardzo dobrej marki, to jest pralka Miele. Kto nie zna tej firmy, to rekomenduję na YouTubie sprawdzić, czym jest sprzęt Miele. Tutaj mamy suszarkę taką dodatkową, drabinkową na ręczniki, na pranie, z możliwością podłączenia pod 230 V i sterowanie elektroniczne z programatorem. Fajna, wygodna sprawa. Kabina z deszczownicą i dodatkową słuchawką. Nad geberitem mamy wygodną szafeczkę. Tutaj mamy normalną, pełnowymiarową umywalkę z kawałkiem blatu, także kosmetyki można odstawić. No i szafkę do przechowywania chemii, ręczników i innych rzeczy. Mamy cichusieńki wentylator, bardzo cichy, zupełnie nieprzeszkadzający, automatyczny z sensorem wilgotności, także bardzo fajnie odprowadza wilgoć z tej łazienki. No jest tu suchutko, pachnąco, świeżo, bardzo przyjemnie. Przejdę się jeszcze raz po mieszkaniu, żebyście mogli zobaczyć. Nie jest duże, ale jest bardzo funkcjonalne. Tak to wygląda. I tutaj mamy część sypialnianą. Zapraszamy.